Cześć wszystkim, ja jestem Słomiany i w tym filmiku przekażę wam swoje wrażenia końcowe po obejrzeniu anime Nisekoi. Tak jak mówiłem, po 6 odcinkach anime zostało utrzymane w konwencji, w klimacie bardzo przyjemnym, od samego początku aż do końca. Było to anime obfite w humor, praktycznie na każdym kroku. Było tak przyjemne, tak lekkie w oglądaniu, że mnie się osobiście oglądało je niesamowicie dobrze. Nie było żadnych dram. Znaczy no, ja lubię dramy, ale akurat w Nisekoi jakby była jakaś przez całe anime, znaczy wiadomo, jakby pojawiała się od czasu do czasu, dla mnie byłoby to takie marne, bo Nisekoi miało być przyjemne, lekkie, bardzo, bardzo łatwe do przyswojenia, że tak to nazwę. I takie było. Więc tak, pierwszym plusem był humor, już mówiłem. Drugim plusem były bohaterki. Ich relacja z Raku. Dla mnie najsłabszą ogniwem tego anime była Tsugumi. No, jakoś się jej nie polubiłem, mimo że postać nie była zła. Nie to, że coś do niej mam, tylko że nie zdobyła mojej sympatii. Mimo iż jej początek relacji z Raku był dosyć ciekawy, bo z początku go nienawidziła, a potem doszło do pojedynku. W ogóle Tsugumi była dosyć specyficzną dziewczyną, ale mimo wszystko jej nie polubiłem. Onodera również tak, taka zwyczajna dziewczyna, ułożona, kulturalna, ale jakoś tak nie wzbudzała we mnie żadnych emocji. Za to największymi plusami tego anime były Chitoge oraz Marika. Marika się pojawiła na końcu, ale tak, Chitoge. Jej zdecydowanie poświęcono więcej czasu. Była to dziewczyna, u której zaobserwowałem największą zmianę. Była z początku taka impulsywna, energiczna, w ogóle nastawiona do Raku bardzo negatywnie, a przez całe anime jej relacja z nim bardzo się poprawiła i zmieniła się diametralnie. Dla mnie Chitoge była bardzo barwną postacią, bo nie była ona taką ciepłą kluchą, tylko była dziewczyną z charakterem, bardzo mocnym charakterem, który sprawiał, że Raku nieraz miał zgrzyty, ale to doprowadzało do naprawdę ciekawych sytuacji. Teraz czas na Marikę. O tak. Była to dziewczyna chyba z najlepszym charakterem z tego Nisekoi. Dlaczego? Z początku taka słodziutka, śliczna, a to się okazało, że ma drugie oblicze. Ho, i to nie byle jakie. Nawet chyba swoim charakterem przybiła Chitoge, ale mimo wszystko Chitoge była moją ulubioną postacią, ale Marika była tak ciekawą. Jeszcze wprowadziła dosyć duży zamęt, bo mieliśmy trzy dziewczyny, no w sumie to dwie były związane z tym kluczem bezpośrednio, z tym zamkiem całym. Natomiast Tsugumi, jak i Marika, natomiast Tsugumi nie była. Kiedy przyszła Marika, już myśleliśmy, o fajnie się ułoży. Jeszcze w dodatku w jednym odcinku Onodera mówiła o tym, że ten klucz, no to jest, że ona ma ten klucz Natomiast kiedy przyszła Marika, okazało się, że ona jest nie dość, że narzeczoną Raku, to jeszcze ma klucz. Ja sobie pomyślałem, że what the fuck, co tu się dzieje, że mieliśmy dwie dziewczyny, już wystarczający zamęt, bo albo Onodera, albo Chitoge. A to się okazuje, że wparowała Marika i wszystko stało się jeszcze bardziej niejasne. No cóż. Ale Marika była taką dziewczyną, jak przyszła, to myślałem, że będzie mnie irytowała, że taka paniusia z charakterkiem takim mleko pod nosem, a tu się okazało, że jest naprawdę zadziorna, a także tak dla zabawy przeszkadzała w tej relacji Chitoge z Raku oraz... Nie, Onoderze chyba nie przeszkadzała. Dobra, nieważne. Ale była ona taką nie przylepą, ale osobą, która mąciła, ale w tym pozytywnym znaczeniu. Kolejnym plusem było zakończenie. Pewnie niektórzy się zdziwią, bo wiele osób uważa je za słabe, ale dla mnie było świetne. Po pierwsze, odcinek, w którym... Ostatni odcinek był kapitalny, humor był po prostu genialny. Natomiast, jak wiemy, cała ta historia Nisekoi nawiązywała do historii Romeo i Julii. Fabuła bezpośrednio mówiła o tym, skojarzenie od razu i było to oficjalne nawiązanie do tej historii, do historii Romeo i Julii. I dostaliśmy w tym ostatnim odcinku właśnie przedstawienie Romeo i Julii. Dlatego to zakończenie było dla mnie idealne. Poza tym, wolę takie zakończenie, gdzie nic się nie wyjaśniło, od takiego, które byłoby zrobione na siłę. Jak wiemy, manga trwa dalej, dlatego możemy spodziewać się, że będzie drugi sezon, bo pierwszy się zakończył tak w sumie zwyczajnie. Tak naprawdę moglibyśmy jeszcze oglądać i oglądać. Tak twórcy ucięli. Okej, mnie to nie przeszkadza, bo zakończenie mi się podobało. Także tyle. Kolejnym niewątpliwym plusem była drama. O tak, ostatnie odcinki. O ile Nisekoi było dosyć lekkim, przyjemnym anime, to drama była czymś, co skierowało to anime w zupełnie innym kierunku, co mnie bardzo ucieszyło, bo dotychczas mieliśmy takie małe sprzeczki, takie dosyć, takie no lekkie, nie było to nic poważniejszego, a ten motyw był naprawdę dosyć mocny. Doprowadził on nawet do tego, że Chitoge trzasnęła Raku w twarz. I to nie było tak dla zabawy, tylko faktycznie była zła, było jej przykro. I Raku wtedy pomyślał, no co on zawinił? Jaki był błąd? I powiedział jej tyle niemiłych słów, że się nie dziwię, że się dziewczyna wkurzyła. No i to doprowadziło, że to anime stało się bardziej atrakcyjne, uatrakcyjnione, moim zdaniem. Dobra. Kolejnym niewątpliwym plusem była kreska. Shaft tutaj odwalił kawał dobrej roboty. Ona podkreślała te emocje w sposób znakomity, szczególnie w tych sytuacjach komediowych, bezbłędnie. Niektórzy mówili, że ta kreska nie pasowała. Guzik prawda jak dla mnie. Kreska była tutaj jednym z najmocniejszych punktów. Nie wyobrażam sobie tego anime z inną kreską, bo dzięki temu te wszystkie komediowe sytuacje były podkreślone, uwypuklone w sposób kapitalny. Wątpię, żeby inna kreska sobie z tym poradziła.
Nie ma takiej możliwości. Przynajmniej dla mnie. Ostatnim już plusem, o którym w sumie powinienem wspomnieć na samym początku, jest fabuła. Fabuła w romansie. Otóż nigdy wcześniej nie spotkałem się z taką fabułą, gdzie chłopak ma zamek, a dziewczyny mają klucz. I któryś z ich kluczy pasuje do tego zamka. Wiemy, że Raku którejś z dziewczyn złoży obietnicę, ale nie wiemy której. Właśnie, już ten jeden element. Dziewczyny mają klucze, żadna też nie pamięta, jaka historia się wiązała z tymi kluczami. Znaczy, no w sumie pamiętają, że jakiemuś chłopakowi. No w sumie to jest proste, proste równanie, ale nie wiadomo. I ta fabuła wprowadzała zamęt. Ten motyw zamka i paru kluczy, i któryś z nich pasuje do tego zamka, był naprawdę intrygujący. Przynajmniej dla mnie. I to sprawiło, że zwykły szkolny romans, pomyślelibyśmy. Ale jednak to sprawiło, że to anime oglądało się znacznie przyjemniej. Szkoda, że twórcy później już trochę o tej fabule zapomnieli, ale mimo wszystko fabuła moim zdaniem była tutaj bardzo oryginalna. Powiedziałem o plusach, czas teraz na minusy. Pierwszym mocnym minusem był Raku. Chodzi mi o to, że jego postać była przeciętna, a także nie zmienił się on ani o jotę. Tak jaki był, taki był do końca. To był minus pod tym względem, że wszystkie te postacie zmieniały się. I Onodera, i Chitoge, i Tsugumi. Natomiast Raku się nie zmienił. Wokół niego wszystko się działo, wszystko się rozwijało, natomiast on pozostał taki sam. Drugi minus to wymuszone niektóre reakcje postaci. To jest bolączka wielu nowych serii, komediowych serii. Dlaczego? Często, nie wiem czy macie takie wrażenie, bo ja oglądając Defrag miałem wrażenie, że wiele scen było po prostu wymuszonych. Te reakcje były po prostu przesadzone. I tak naprawdę na zwykłe sytuacje bohaterowie reagowali nie wiadomo jak. Tak samo było w Nisekoi. Miałem wrażenie, że niektóre sceny były po prostu... Te reakcje bohaterów były wciśnięte na siłę. Że jednak Raku mógł czasami reagować inaczej. Wiem, że to miało być zabawne, ale mimo wszystko dla mnie naturalizm sytuacji jest najważniejszy. Więc Nisekoi miało te naturalne sytuacje, miało ich dosyć sporo, natomiast występowały też takie dosyć sztywne i dosyć takie wymuszone, więc mnie się to nie podobało. Jednak mimo wszystko ten humor był w Nisekoi świetny, ale parę takich zgrzytów było. I rzecz ostatnia, która może być postrzegana zarówno jako plus, jak i minus, to to, że w pewnym momencie miałem takie wrażenie, że twórcy odeszli od fabuły, że pominęli ją, że zaszła drugi plan i stała się mniej istotna, natomiast kosztem niej polepszyli relacje pomiędzy bohaterami. Dlatego jest to plus, jak i minus. Plus, jako że relacje pomiędzy bohaterami są ważne i twórcy poświęcili im czasu, więcej czasu niż wcześniej. A minus to to, że fabuła jest bardzo ważna i zeszła drugi plan. Podsumowując, uważam Nisekoi za naprawdę udane anime i bawiłem się przy nim znakomicie. Okej, to tyle. Jestem ciekaw, jeżeli wy oglądacie Nisekoi, jakie są wasze wrażenia, podzielcie się w komentarzu. Także tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie.